Alkoholik może uciekać z domu z różnych powodów, ale wszystkie zazwyczaj mają wspólny mianownik. Ucieczka od rzeczywistości, odpowiedzialności i emocji. Oto najważniejsze przyczyny. Pierwszy. Wstyd i poczucie winy. Alkoholicy często czują się winni wobec bliskich, za kłamstwa, awantury, brak kontroli. Zamiast się z tym zmierzyć, uciekają, bo konfrontacja z rodziną boli bardziej niż samotność. Dwo. Lęk przed odpowiedzialnością. Życie rodzinne to obowiązki, oczekiwania, trzymanie się zasad. Alkoholik, który coraz bardziej traci kontrolę, może unikać tej presji, wybierając ucieczkę, dosłownie i emocjonalnie. Trzecie. Chęć picia bez ograniczeń. W domu często ktoś kontroluje, prosi, błaga, stawia granice. Alkoholik może uciekać, żeby pić w spokoju, bez oczu rodziny, bez tłumaczenia się. Cztery. Zaburzone myślenie i emocje. Alkohol zmienia sposób myślenia. Osoba uzależniona może czuć się atakowana, niezrozumiana, osaczona. Czasem ucieka, bo czuje, że nie da już rady być w domu, choć to tylko efekt choroby, nie rzeczywistość. Piąto. Mechanizmy uzależnienia. Alkoholizm to nie tylko picie, to choroba psychiczna, która obejmuje wypieranie problemu, zrzucanie winy na innych, unikanie konsekwencji. Ucieczka z domu to często działanie z poziomu nałogu, a nie racjonalnej decyzji. Podsumowując, alkoholik ucieka nie dlatego, że nie kocha swojej rodziny, ale dlatego, że przestaje umieć żyć w trzeźwej rzeczywistości. Ucieka przed sobą, przed bólem, przed odpowiedzialnością, a niekoniecznie przed bliskimi. To trudne do zrozumienia, ale ważne, by pamiętać. Alkoholizm to choroba, nie wybór, ale leczenie wymaga decyzji.